Tam górę
Łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem u mnie i u Daniela, bo ja jeżeli, bo możecie nie wiedzieć, że Daniel ma też swój kanał, link do niego znajdziecie w opisie.
w opisie. I do Janka też znajdziecie w opisie.
Zostawiajcie subki, łapki w górę.
Górę.
Ile łapek, żeby była, żeby był kolejny z tej serii odcinek?
Bo już tamten odcinek to był za pięć. To ten raczej powinien być za dziesięć łapek w górę.
dziesięć łapek w górę. Jo dupia, widzowie, ja nie wiem, czy wy, czy wy dacie radę. Ale jesteśmy dzisiaj z moim bratem na One Blocku, dlatego zaczynamy gierkę.
Tak. No.
Okej. Mamy już... Dobra. Powiększamy naszą wyspę najpierw. Okej. Skrzynka! Jej! Chlebki mam!
Nie, poczekaj, bo źle to ustawiłem tego dirta. Dirta. Oj.
Nie! Z chlebkami spadłem!
Nie! Mamy skrzyneczkę. Tutaj może być. Może?
Co się stało?
To się...
Wista mi kanał. Drewno! Mam drewno.
Schowaj do skrzyneczki. Drewno!
Glina. Okej. My sobie powoli, widzowie, powiększamy tą wyspę. We mnie wyrzuć całego dirta, jakiego masz.
Pięć dirta.
Dużo.
Poczekaj, muszę to schować. Widzowie. Proszę, to są moje całe itemki.
Daj tylko dirta, okej.
Mhm.
Dobra, teraz ja troszkę pokopę, a ty, a ty weź ten.
Co?
Widzowie, i co napiszemy w komentarzu?
Hashtag one.
Hashtag jeden.
Tak, hashtag jeden.
Chwila. Ja nam zrobię crafting na ten, żeby kilof mieć.
No, no.
Nie wrzuciłem cię, o Boże.
I gramy dzisiaj, widzowie, w Minecraft, co nam, co było bardzo ciężkie, żeby się połączyć z Danielem,
No.
bo nie rozkminialiśmy życia. Nie, zostaw, zostaw! Zostaw. Albo to drewno, a nie kamień. Dobra, przepraszam. Czekaj, już nam robię. Crafting mamy.
Na razie ten one block bardzo się rozbudowuje.
Bardzo fajnie wygląda.
No.
Zawsze chciałem grać w One Blocka, tak szczerze, widzowie.
No we. Od kiedy ja poznałem la One Blocka, to w ogóle był fajny.
Drewno. Drewno daj.
Od kiedy poznałem.
Zrób ten. Drewno przerób na deski.
Dobrze. Przerobię drewno. Deski. Dobra, ale wezmę. No już przerobiłam drewno na deski. Teraz zrobimy patyki. Zrobiliśmy patyki. Te dwie deski odłożymy tutaj.
I siekierkę. I łopatę. Hejbal! Hejbal! Co? Chlebki będą!
No, robię te.
Co? Masz tą krowa!
Masz on krowa?
Mamy jedzenie do końca tej gry.
Jakie kraftowało chlebki?
Po co nam chlebki, Daniel? Spójrz na mnie.
Zupkę masz.
Mamy pożywienie do końca tej gierki, widzowie.
Ale musimy jakoś zabudować to.
Musimy zabudować tę krowę.
Nakarmiłem jej ją
Czym ją karmisz?
yy, siankiem.
Siankiem. To, to uważaj, żeby jej nie strącić. Czekaj, ja jeszcze ten tyły rozbuduję. Czekaj, ja tej krówce tyły jeszcze rozbuduję troszkę.
To jest po prostu one block. Moim celem to...
To niezły one block. Świnka!
Świnka! Na, na serio zaczyna mi się podobać ten one block.
Co się stało?
No. Ja miałem. Co to było?
Hej, w ogóle ma, mam fajnego skinka? <gasps> Wreszcie.
Masz, Daniel. Tutaj jedna zupka i druga zupka.
Dziękuję.
Tą drugą zupkę. Boże, jak ona... Jak ona na cienkim wosku jest, o Boże.
Na cienkim wosku?
Dobra, poczekaj.
Ej, widzisz to?
Ja nam <laughs> jeszcze bardziej rozbuduję.
A ja, a ja sobie kopię tylko. Dynia.
Czekam tylko, aż przejdziemy na stone'a. Dynia?
Tak.
To dobrze.
Włożę do skrzyneczki dynię.
Krowa!
Krowa? W sumie krowa będzie nam potrzebna.
Pamiętaj, Daniel, na one blocku nigdy nie kop się pod siebie.
Tak. Tak samo, bo, bo drewno to ja.
Drewno. Skrzynek.
Jabłko.
Jabłuszko.
Ja wiem, jabłko.
Kwiatuszek. Okej.
Weź, bo ja... Ej! Mam drzewko.
Masz skrzynkę, dobra. Powiększ skrzynkę. Drzewko?
Tak.
Super! Dobra, czekaj. Widzowie, zostawcie komentarz. Hashtag OneBlock. Będę serduszkował na pewno.
A ja, a u mnie zostawcie y, one.
Yy, łapkę zostawcie, bo Daniel nie będzie miał komentarzy, widzowie.
No to... Bo...
Okej. Ja się zabieram za dalsze kopanie.
Kwiatuszek. Ej, bo to...
Czekam, aż przyjdziemy na epokę Stone'a, nie?
No, epokę.
Melon!
Melon! Teraz drewno to nic dziwnego. Druga. Krowa.
Jaka?
No. Melon.
Druga mushroom! Poczekaj, Daniel.
Jeszcze dwie normalne krowy.
Poczekaj, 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 poczekaj. Cyk.
Dobra, ja sobie chowam
Cyk.
dirt.
Cyk.
Chowam dirta.
Żelaza potrzebujemy.
Mhm. Właśnie potem mam
Ale już nam melonik się zasiał.
drugi?
Zasiałem nam melonika, okej? Oj, widzowie, jak wam się podoba ten odcinek? Jak wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem u mnie i u Daniela, bo naprawdę pierwszy raz gram w One Blocka.
Ja też pierwszy raz.
Znaczy, zawsze chciałem w niego grać, ale gram, ale teraz mam tą szansę i to jeszcze z bratem.
No.
O kurde, jeszcze dziesięć minutek, widzą. Szkoda.
Ale będzie to długa seria.
Ale pamiętajcie. pięć, sześć. sześć. Idziemy na grubo. sześć łapek w górę. Kolejny odcinek. Instant wrzucany.
Mhm. Świnka.
Ile jedzenia?
<gasps> Widzicie, widzicie, widzicie. Widzicie to? Świnie prawie. My mamy tak dużo tych normalnych krów, że aż chciałoby się je zabić. Przepraszamy za content nie family friendly. Nie, to ja nie zabiłem nigdy. Jem jabłuszko.
Ja mam krzynka jedzonko.
Nie ma. A teraz ja chcę pokopać. One block.
Od siebie na
To jest... No dobra. Dobra, ja będę. Sadzonka, jabłuszko i kwiatuszek. Jak się nie...
Owca. Mam wełnę. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie.
Jak się...
No jak?
Jabłuszko.
Sadzonka kwiatuszek.
Nie zabijamy maszumowej, nie?
No.
To musi nam urosnąć na duże. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy tutaj są jakieś wyspy.
Kolejna dynia. Dynię to ja bym ale już pod statkiem. Ja nie widzę, żeby na level. Nie rośnie. Bardzo rozbudowani jesteśmy.
Nie, to znaczy w ogóle, że za niedługo będziemy mieli kolejne rzeczy.
Level. Schowam nam najważniejsze rzeczy.
Dynka.
Dyn, dynki. Ej, wiesz, co by się przydało?
Liścia dostałem!
Liście? Dobra, my już
O kurde, zniszczyło mi się, poczekaj.
musimy, potrzebujemy, jakby podaj mi dirta. Wiesz, po co dirta mi jest? Dirt?
Nie mam wiedzy.
Cztery dirta.
Ale ja mam syf w tym ekwipunku, widzowie.
Dlatego wam, dlatego ci chcę zrobić kolejną skrzyneczkę.
Jeszcze pięć minutek odcinka.
Ej, dlaczego nie robimy z tego płotu? Schowaj do skrzyneczki, bo muszę. Jak będzie skrzyneczka, to...
Proszę.
Hmm?
Uuu.
No dużo.
Starczy nam na bardzo dużo w sumie.
No.
One block to jest bardzo fajne. No, będziemy musieli bronić nas, nasze plany. Mamy, możemy y, robić większą farmę. No to możemy zrobić albo płot. Jak to? Masz blok kości?
Mączka kostna!
Mączka? Wiesz, że mogę tutaj powiększyć bardzo tą farmę?
Czekaj.
Bo, bo u nas ta farma musi być całkiem spora.
Jest maksymalne. Dobra.
To ja nam powiększam taką farmę. Aż za bardzo powiększam tą farmę, co nie?
Ja tą łódźkę wezmę.
No przecież mogę na tej farmie zrobić coś w...
Co?
Wiadro?
Zobacz skrzynkę.
Kozak! Jaki kozak to jest!
dwadzieścia pięć chlebka.
Y, ja tam posadziłem nam y, to.
Jeszcze wodę mamy. Dobrze, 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 że sadzonki. Chcesz jeszcze troszkę sadzonek?
Y, tak, tak, sadzonek i dirta i takie rzeczy tam.
Sadzonki. Melon!
Melon! O, no dobrze, dobrze, dziękuję, dziękuję.
Weź, weź Irka.
Melon!
Dobra.
Dziękuję, bo za chwilę sobie ulep.
Mamy już dużo jedzonka.
No. Zaczynam pod dostatek.
Ja musimy powiększyć nasze tereny skrzynkowe, co nie?
No, bo ja już troszeczkę tylko potrzebuję tak, jakby to powiedzieć.
Mamy całkiem sporo.
Dlaczego ten dirt nigdy się nie kładzie tam, gdzie ja chcę? Trzeba zrobić tutaj płotki. Im więcej drewna, tym lepiej mamy.
O nie, widzowie, musimy się pożegnać. Widzowie, więc zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i my się żegnamy.
Łapkę w górę, w górę słoneczkiem. Gramy tak, łapkę w górę i odcinek z One Blocka.
Pamiętajcie, sześć łapek w górę. Kolejny odcinek z One Blocka. Dlatego zostawiajcie subki u mnie i u Daniela, zostawiajcie łapki w górę, sześć łapek, ko- komentarz, hashtag OneBlock, będę serduszkował.
Łapkę w górę.
E, no i ja się z wami żegnam. Do następnego. No i cześć!
No to no i cześć!